Ale żeby nie było tak cały czas tylko o uczuciach, o rodzinie, o byciu matką, to sięgnęłam też po dwóch innych autorów fantasy. Jeden z nich, Roger Żelazny, to jeden z najsłynniejszych autorów fantasy ever. Gdy czyta się coś o jego książkach, to przewijają się słowa legendarna, wybitna. Mnóstwo ludzi mówi, zwłaszcza o Kronikach Amberu, że to jedna z ich ulubionych fantasy. I może dlatego, że miałam tak rozbudowane oczekiwania, to niestety się rozczarowałam. Mimo że tu jest bardzo dobry tłumacz, czyli ten słynny pan Piotr Cholewa. Tak, słynny Piotr Cholewa, który też tłumaczy Pratchetta. Zaczyna się od tego, że główny bohater jest w szpitalu, stracił pamięć, nie wiemy, kim jest, on sam nie wie, kim jest, ale bardzo szybko orientujemy się, że jest to niezwykła osoba o niezwykłej woli przetrwania, woli walki. Ewidentnie jest to ktoś niezwykły. Więc rozpoczyna się faktycznie ekscytująco. Potem przygód jest tylko coraz więcej i więcej, akcja goni akcję, ale dawno już nie czytałam książki, która byłaby tak linearna. Cały czas podążamy za tym jednym głównym bohaterem i akcja następuje cały czas po sobie linearnie. Mam wrażenie, że tak się już książek nie pisze, że to fantasy się zestarzało. Przynajmniej mi tutaj czegoś brakowało. Po prostu była nudna konstrukcja, a to, że on znowu się goni, kogoś wali przez łeb, to mi nie wystarczyło, żeby się tym ekscytować. Niemniej jest to bardzo słynne, są kolejne wydania. Jak widzicie, to jest najnowsze, bardzo piękne. Mamy oba tomy w naszej bibliotece, więc jeżeli lubicie taką bardzo męską, ale trochę łopatologiczną <laughs> prozę, taką sensację fantasy, to to będzie ok. Druga rzecz z tych bardzo męskich, po które sięgnęłam, to jest nasz polski, ale bardzo nagradzany ostatnio autor. Tam ileś Zajdli ma na koncie, czyli tych najważniejszych polskich nagród dla literatury fantastycznej, Robert M. Wegner. I to jest cały cykl opowieści z mekhańskiego pogranicza. I te książki są, no, okładki dobrze obrazują, o co chodzi. Jest czarno, jest ciemno, są żołnierze, taki górski oddział, jest surowy klimat, wypruwają sobie wszyscy flaki, klną, siedzą przy ognisku, jedzą suszoną wołowinę i pierdzą.
Jest to napisane świetnie. To nie ulega wątpliwości. Jest to napisane świetnie. Też wyczarował bardzo specyficzny świat, ale jest to bardzo męski świat. Świat właśnie sztyletu, kołczanu, kuszy, broni, zbroi. Kobiety... Czy przeczytałam tylko dwa tomy, więc oczywiście w innych tomach może być inaczej, ale kobiety raczej są gdzieś tam, gdzieś tam daleko, na drugim czy trzecim planie, raczej jako ofiary, które można uratować, dzielna górska straż. Bardzo dobrze napisane. To jest akurat zbiór opowiadań. Są też z tego cyklu książki, które stanowią całość, powieści. Bardziej mi się podobała powieść, faktycznie mnie wciągnęła. Bardzo też ciekawie została tu potraktowana magia. No ale właśnie to jest ten taki bardzo męski świat. Z tych wszystkich książek najbardziej cenię książki Martina i Robin Hobb, tej, która tutaj ma taką bardzo słabą okładkę. I co ciekawe, mimo że Robin Hobb ma wiele różnych ładnych wydań, w naszej bibliotece jest tylko tom pierwszy. Ale jeśli sięgniecie po Robin Hobb i Wam się spodoba i będziecie chcieli czytać dalej, to istnieje możliwość poproszenia bibliotekarzy o zakupienie książki. Wystarczy się zalogować do naszego katalogu, do naszej sowy i tam, gdy pokaże się Wasz profil, jak zjeżdżacie do dołu, jest taka zakładka, ona się nazywa Zaproponuj zakup bibliotekarzowi i bardzo Was serdecznie zachęcam, żebyście z tego korzystali, bo czasem coś nam umknie, czasem jest jakaś książka, która faktycznie warto ją kupić, warto, żebyśmy mieli kontynuację. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że się Wam podobało i zapraszam na następny film.